W powszechnym mniemaniu Polska miała dwóch okupantów: Rzeszę Niemiecką oraz Związek Sowiecki. Faktem pozostaje jednak, że w procesie zagarniania terenów II Rzeczypospolitej wzięło udział jeszcze dwóch innych sąsiadów: marionetkowa Słowacja oraz Republika Litewska. Południowy sąsiad zagarnął stosunkowo niewielkie i mało ważne tereny. Litwini jednak zajęli ziemię szczególnie bliskie Polakom. Jak zatem wyglądała litewska okupacja Wileńszczyzny? Zapraszamy na kolejny film. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Piotr Borkiewicz.
Relacje polsko-litewskie po zakończeniu I wojny światowej nie należały do najlepszych. Kością niezgody w normalizacji wzajemnych stosunków była kwestia Wileńszczyzny oraz Wilna, do których prawo rościła sobie zarówno strona polska, jak i litewska.
Ta pierwsza podnosiła argument, że przecież Wilno i okoliczne ziemie stanowią rdzenne tereny Wielkiego Księstwa Litewskiego, którego odrodzona republika jest naturalnym spadkobiercą. Na niekorzyść tej tezy działał jednak fakt, że były to tereny niemal w całości zamieszkane przez Polaków.
W 1916 roku Polacy stanowili połowę Wilnian, w 1919 roku 56%, a w 1931 roku, gdy prowadzono spis ludności w zgodzie z kryterium językowym, aż 66% opowiedziało się jako Polacy.
Na prowincji dane te przedstawiały się jeszcze korzystniej dla Polski. W niektórych miejscowościach Polacy sięgali nawet 80%, co w połączeniu z dominującą na tym terenie polską kulturą dawało dość jednolity charakter terenów.
Konferencja w Wersalu nie zdołała rozstrzygnąć tych kwestii. Sama granica wschodnia Rzeczypospolitej nie stanowiła zresztą przedmiotu jej obrad. Wszystko musiało odbyć się na drodze zbrojnej, co w połączeniu z trwającą blisko 2 lata wojną polsko-bolszewicką powodowało, że dyskusyjne tereny regularnie zmieniały właściciela.
Wraz z sowiecką ofensywą i spadkiem znaczenia Polski na arenie międzynarodowej 12 lipca doszło do zawarcia pokoju między Litwą a Rosją Sowiecką, na mocy którego całą Wileńszczyznę z Wilnem, Lidą, Oszmianą i Grodnem Sowieci oddali Litwie, w zamian otrzymując zgodę na przemarsz Armii Czerwonej przez jej terytorium.
Litwini co prawda zadeklarowali neutralność, lecz wyraźnie sprzyjali Sowietom, a 8 sierpnia na fali sowieckich zwycięstw zajęli polski Augustów, co było jasnym złamaniem deklarowanej neutralności.
W połowie sierpnia doszło do złamania kręgosłupa Armii Czerwonej i rozpoczęcia polskiej ofensywy, którą wyznaczały kolejne klęski Sowietów. Na początku października strona polska podjęła się rozmów z Litwą, a w Suwałkach wyznaczono linię demarkacyjną pozostawiającą Wileńszczyznę poza Polską.
Polacy sądzili, że jest to rozwiązanie tymczasowe. Uważali bowiem, że na spornym terenie zostanie przeprowadzony plebiscyt, jednakże Litwini w obawie przed niekorzystnym dla siebie wynikiem nie zgodzili się na jego przeprowadzenie.
Sytuacja zakończyła się zatem upozorowanym przez Piłsudskiego buntem, na którego dowódcę wyznaczył on generała Lucjana Żeligowskiego. 8 października na czele pierwszej dywizji litewsko-białoruskiej Żeligowski ruszył w kierunku Wilna, a następnego dnia zajął miasto.
Ów bunt Żeligowskiego do dzisiaj stanowi niełatwy temat we wzajemnych relacjach między Polakami i Litwinami. Ci ostatni traktują Piłsudskiego z jak największą niechęcią. Faktem jednak pozostaje, że po Litwinach nikt w Wilnie nie płakał, co wspominał jeden z ich żołnierzy.
Choć przykro przyznać, ale prawda wymaga powiedzieć, że nie łzami odprowadzały nas wsie i osady, lecz kulami, widłami i siekierami. Jeden żołnierz zabity, kilku rannych, dla naszego cofającego się i głodnego żołnierza nawet kawałka chleba nie było, a dla Polaków znajdowało się i masło. Litwa utraciła Wilno i została zmuszona do ulokowania stołecznych urzędów w Kownie. 24 marca ziemia wileńska została bezpośrednio włączona do Polski, stając się jednym z 16 województw o powierzchni 29 tysięcy kilometrów i 1 200 000 mieszkańców. 15 marca 1923 roku stan ten został potwierdzony przez tzw. Radę Ambasadorów, czyli międzynarodowy organ wykonawczy Konferencji Wersalskiej.
Litwini zareagowali na tę sytuację bardzo ostentacyjnie. Nie tylko nie nawiązali kontaktów dyplomatycznych z Warszawą, ale utrzymali formalny stan wojny z Polską.
Powstały antagonizm trwał przez kolejne lata, a dodatkowo pogłębiły go wydarzenia z 1926 roku, gdy na Litwie miał miejsce zamach stanu, za sprawą którego władzę przejął prezydent Antanas Smetona oraz premier Augustinas Voldemaras, czyli politycy o orientacji proniemieckiej i antypolskiej.
Bardzo szybko wewnętrzne animozje wyciągano na arenę międzynarodową, a Litwini słali skargi na Polskę do Ligi Narodów, co skutecznie i bardzo chętnie podsycali Sowieci.
Zachowanie Kowna było dość irytujące, a 9 grudnia 1927 roku podczas spotkania Piłsudskiego z Voldemarasem w Genewie marszałek Polski zapytał wprost, czy Litwa chce wojny. Voldemaras rzecz jasna zaprzeczył, a Liga Narodów zasugerowała normalizację stosunków, jednakże przez kolejne 10 lat wciąż pozostawały one napięte. Stan zawieszenia został ostatecznie przerwany incydentem granicznym. 11 marca 1938 roku w pobliżu strażnicy Wierszardówka na granicy polsko-litewskiej śmierć w wyniku strzelaniny poniósł żołnierz Korpusu Ochrony Pogranicza kapral Stanisław Serafin. Śmierć polskiego żołnierza stała się pretekstem do postawienia Litwie ultimatum.
17 marca za pośrednictwem litewskiego posła w Tallinie strona polska zażądała natychmiastowego nawiązania normalnych stosunków dyplomatycznych i to bez warunków wstępnych.
Sytuacja była niezwykle napięta i spora część opinii publicznej była przekonana, że może dojść do konfrontacji. Te nastroje skutecznie podsycał następca Piłsudskiego na stanowisku marszałka, czyli generał Edward Rydz-Śmigły, który przybył do Wilna i wydał zarządzenie zwiastujące interwencję zbrojną.
Polska opinia publiczna stanęła murem za polskim rządem. W całym kraju organizowano rozmaite manifestacje, na których można było dostrzec transparenty z napisem „Wodzu prowadź na Kowno”, które to hasło stało się ostatecznie motywem przewodnim pozostałych wystąpień.
Groźba konfliktu wywołała reakcję mocarstw zachodnich i Związku Sowieckiego. Podnoszono nawet argument, że Polska postępuje dokładnie w taki sam sposób jak hitlerowskie Niemcy. Ostatecznie Litwa przyjęła polskie ultimatum i 19 marca nawiązała z Warszawą normalne stosunki, na których, prawdę mówiąc, skorzystały obie strony.
Wybuch II wojny światowej postawił relacje polsko-litewskie przed kolejnymi bardzo trudnymi wyzwaniami. Wzmagały się naciski ze strony Berlina względem Litwinów na to, by Litwini wkroczyli do Wilna i przyłączyli miasto do swoich granic.
Teoretycznie Litwa była neutralna i taką faktycznie chciała pozostać, przynajmniej póki co. Każdy kolejny dzień polskiej wojny obronnej tworzył nowe scenariusze, które ostatecznie skonkretyzowała sowiecka agresja z 17 września.
Wkraczająca ze wschodu Armia Czerwona zajmowała tereny Białorusi oraz Ukrainy, głosząc wolność jej mieszkańców. Litwini zastanawiali się zatem nad tym, jaki będzie los Wileńszczyzny. Teoretycznie pojawiła się dogodna okazja do tego, aby wyrównać rachunki z Polakami, ale z drugiej strony groziło to przecież zrównaniem Litwy z agresywną polityką Berlina i Moskwy.
Równolegle pojawiła się jednak zgoła inna możliwość, mianowicie pokojowego przejęcia Wileńszczyzny przez Litwinów, która do dzisiaj jest zagadnieniem dość tajemniczym. Jeśli już wybierać, to Polakom milsza była obecność wojsk litewskich niż zdecydowanie wrogich Niemców czy Sowietów.
Ze strony bliżej nieznanych przedstawicieli władz polskich w Wilnie została złożona taka propozycja, na co prezes Komitetu Litewskiego Konstantinas Stasys zaproponował przyłączenie Wileńszczyzny przez Litwę.
Z różnych powodów jednak ogół społeczeństwa polskiego nie przyjął tej propozycji, a Wileńszczyzna padła na jakiś czas łupem Armii Czerwonej, która przełamała polską obronę i wkroczyła do miasta 19 września.
To, co nastąpiło później i trwało przez kilka tygodni, było zderzeniem światów, tylko nie wiadomo dla kogo bardziej, czy dla mieszkańców Wilna, którzy byli zaskoczeni zachowaniem czerwonoarmistów, czy może dla samych żołnierzy Armii Czerwonej, którzy niektóre rzeczy widzieli po raz pierwszy w życiu.
Tak zwana pierwsza sowiecka okupacja, choć niezwykle uciążliwa, trwała jednak dość krótko. 10 października między Litwą a Związkiem Sowieckim doszło do podpisania tzw. Traktatu o pomocy wzajemnej i przyjaźni. Za jego sprawą dokonało się to, czego rząd w Kownie życzył sobie od 20 lat. Litwa otrzymała Wilno i fragment przedwojennego województwa wileńskiego.
Sama decyzja spotkała się z ostrą reakcją polskiego ambasadora Franciszka Charwata, który zaprotestował przeciwko pogwałceniu polskiej suwerenności, a 16 października opuścił Litwę, niemalże zrywając wzajemne stosunki.
Rząd emigracyjny przytomnie ocenił decyzję Charwata jako przedwczesną. Antagonizowanie kolejnego kraju w świetle polskiej klęski było bowiem rzeczą, delikatnie mówiąc, niezbyt mądrą. Już w grudniu pojawił się zresztą w Kownie przy aprobacie władz wysłannik rządu emigracyjnego profesor Adam Żółtowski.
Cena dla Litwy była poza tym bardzo wysoka. W zamian za sowiecki prezent musiała ona zgodzić się na zainstalowanie na jej terenie kilku baz wojskowych, w których stacjonowało około 20 tysięcy żołnierzy Armii Czerwonej.
De facto czyniło z Litwy państwo niemal satelickie, którym, nawiasem mówiąc, w zgodzie z paktem Ribbentrop-Mołotow oraz późniejszymi ustaleniami i tak miało się stać.
Nie zraziło to jednak Litwinów, którzy 14 października ratyfikowali układ, a kilkanaście dni później wojska litewskie pod dowództwem Vincasa Witkauskasa przekroczyły przejście graniczne w Zawiasach, a 28 października wkroczyły do Wilna.
Władze w Kownie wydały odezwę do mieszkańców o treści: Przychodzimy, bracia, nie ciemiężyć, lecz kochać, nie burzyć, lecz budować. Przychodzimy, niosąc porządek i pracę. Przynosimy prawo i sprawiedliwość. Litwa jest ojczyzną nas wszystkich i my wszyscy, jej synowie i córki, mamy równe prawa i jednakową jej miłość i szacunek.
Wojska litewskie powitała delegacja Litwinów, Tatarów, Białorusinów, Żydów oraz tzw. krajowców, czyli polskojęzycznych Litwinów. Niewykluczone, że to właśnie oni stali za złożeniem propozycji pokojowego przekazania Wileńszczyzny Litwie we wrześniu 1939 roku.
Polacy obecność wojsk odbierali naprawdę różnie, oficjalnie jako agresję, równolegle ciesząc się, że wojska sowieckie opuszczają miasto, a wkraczają do niego skądinąd dobrze znani Litwini.
Niektórzy wykazywali się względną serdecznością, jednakże większość polskich mieszkańców Wilna zachowywała daleko posuniętą obojętność. Arcybiskup Romuald Jałbrzykowski odmówił bicia w dzwony wraz z wkroczeniem armii litewskiej, a samą armię litewską nazwał kolejnymi okupantami.
Co prawda na Górze Zamkowej, na baszcie Giedymina zawisła flaga litewska, a Wilno nagle stało się Wilniusem, lecz wraz z tym poprawiła się aprowizacja, czystość, zniknęło poczucie strachu, a pojawiła się względna normalność, na której zależało bez mała każdemu.
Pierwsze dni nie przyniosły żadnych gwałtownych ruchów charakterystycznych dla okupacji. Nie było ani łapanek, ani tym bardziej egzekucji. Sami Litwini podeszli do tematu na chłodno, może nawet z pewnym zakłopotaniem, które wynikało z faktu, że liczba Litwinów na przyłączonym terenie była śmiesznie mała.
Powierzchnia nowych ziem wynosiła blisko 7000 km2, na których mieszkało w zgodzie z najwyższymi szacunkami około 549 tysięcy osób. Polacy stanowili ponad 60% ogółu ludności. Drugą co do wielkości grupą zamieszkującą wspomniane terytorium było około 20% Żydów. Pozostałe kilkanaście procent stanowili Białorusini, a Litwini zaledwie kilka.
Ci ostatni w samym Wilnie liczyli od 1,5 do maksymalnie 7 tysięcy mieszkańców. Nie było więc w oparciu o kogo budować nowej władzy, a już tym bardziej władzy skrajnie represyjnej. Polacy czuli się bardzo pewnie, mieli w zwyczaju pogardliwie mawiać, że w Wilnie łatwiej dogadać się po francusku, niemiecku niż po litewsku.
Nie bez powodu więc Litwini postanowili nie rozpoczynać otwartej wojny z Polakami. Z Wileńszczyzny stworzyli odrębny okręg administracyjny, na czele którego postawiono Antanasa Merkysa, człowieka znającego język polski i będącego przychylnie nastawionym do Polaków. Taka polityka nie trwała jednak przez cały czas, a Merkysa dość szybko zastąpił niejaki Kazys Bizuskas, który rozpoczął tak zwaną relituanizację podległych terenów.
Głównym filarem jego działań było przekonanie, że polskojęzyczna ludność zamieszkująca tereny Wileńszczyzny to w rzeczywistości Litwini, których trzeba po prostu skutecznie skłonić do powrotu na litewskiej ojczyzny łono.
Równolegle prowadzono depolonizację Wileńszczyzny. 27 października wprowadzono prawo litewskie, które między innymi nakazywało zmianę nazw placów, ulic, skwerów, miejscowości, zawodów i cmentarzy. Jak zapamiętał Józef Mackiewicz, fryzjer przemienił się w ciągu nocy na kirpejas, szkoła na mokukla, ulica na gatwę i tak dalej. Orientacja w mieście uległa kompletnemu zahamowaniu. Wzajemne stosunki pogarszała również, zdaniem Polaków, faworyzacja Żydów.
Wydaje się jednak, że nie było to działanie celowe ze strony Litwinów. Po prostu nie zawsze w parze szły ograniczenia ludności polskojęzycznej z ograniczeniami ludności żydowskiej. Faktem pozostaje jednak, że dużo bardziej zauważalne było funkcjonowanie żydowskich przedsiębiorstw, stowarzyszeń czy gazet.
Żydzi okazywali więc wdzięczność Litwinom, a to irytowało Polaków, którzy coraz bardziej szydzili z nowych władz, a to lekceważąc ich, a to nazywając Pogoń, czyli herb Litwy, kobyłą. Z kolei litewskich policjantów, ubranych w charakterystyczne, kolorowe i nieco zabawne stroje, przezywano kalakutasami, czyli indykami, co miało nawiązywać do ich mundurów, ale było też, o ile nie przede wszystkim, zrozumiałą dla Polaków grą słów. Żartom nie było końca, a jednym z popularniejszych był ten o treści: czy wiesz, kto dzisiaj jakich języków się uczy? Nie wiem. Optymiści uczą się angielskiego, pesymiści niemieckiego, a idioci litewskiego.
Ostatecznie litewskie rządy spotkały się z dużo bardziej zdecydowaną reakcją. Na początku listopada doszło do kilku manifestacji w głównych miastach i miasteczkach okręgu. W samym Wilnie, wedle różnych szacunków, protestowało nawet do 30 tysięcy Polaków.
Większa część wystąpień miała pokojowy charakter, jednakże do bardziej wstydliwych aspektów tamtych dni należą pogromy antyżydowskie, przeprowadzone przez sympatyków endecji. W czasie pogromu przeprowadzonego 31 października uszkodzono 200 sklepów, domów i mieszkań. Około 200 osób zostało poturbowanych, w tym 22 ciężko.
Duże manifestacje miały miejsce w Dzień Wszystkich Świętych oraz Zaduszki, podczas których protestowało nawet 20 tysięcy osób.
Sam protest i jego skala pokazują przy okazji, jak mimo wszystko umiarkowany charakter miała litewska okupacja. Wszak nie sposób wyobrazić sobie podobnych wystąpień w okupowanej przez Niemców Warszawie czy zajętym przez Sowietów Lwowie.
Jest to jeszcze lepiej zauważalne, gdy weźmiemy pod uwagę skutki tych manifestacji, które były na ogół pozytywne. Litwini m.in. zmienili kurs, bardzo niekorzystny kurs złotego za litewskiego lita, z 5 złotych za jednego lita na 2 złote, co niewątpliwie poprawiło kondycję materialną Polaków.
Z drugiej jednak strony 30 listopada zaczęto nadawać obywatelstwo litewskie, podczas którego faworyzowano tych, którzy faktycznie za Litwinów się uważali. Ich liczbę szacuje się na około 40 tysięcy osób.
W przeważającej większości byli to jednak Litwini przesiedleni z centralnej Litwy. Ich liczbę szacuje się na około 30 tysięcy i błyskawicznie po pojawieniu się na terenie Wileńszczyzny zajmowali oni stanowiska po zwalnianych Polakach.
Na 200 tysięcy mieszkańców Wilna jedynie 30-40 tysięcy osób otrzymało wspomniane obywatelstwo. W maju 1940 roku na Wileńszczyźnie przebywało aż 97 tysięcy cudzoziemców, z czego w Wilnie 87 tysięcy, czyli blisko połowa miasta.
Brak obywatelstwa wiązał się z szeregiem niedogodności. Przede wszystkim nie można było posiadać nieruchomości, nie można było należeć do stowarzyszenia, uczestniczyć w życiu politycznym, kulturowym, społecznym. Nie można było wykonywać zawodu lekarza ani adwokata. Więc były to rzeczy, które dość mocno uderzały w polskojęzyczną ludność.
De facto więc Polacy stawali się ludźmi drugiej kategorii. Warto zauważyć, że nawet w generalnym gubernatorstwie, nie podpisując przecież Volkslisty, Polacy mogli dalej być lekarzami, adwokatami oraz pobierać zapomogę.
Co więcej, na mocy decyzji z 27 października wszystkie polskie organizacje stawały się nielegalne. Objęto tym zakresem 202 instytucje, w tym założony w 1579 roku Uniwersytet imienia Stefana Batorego, który ostatecznie zamknięto 15 grudnia 1939 roku.
Z drugiej strony Litwini zgodzili się na powstanie tzw. Komitetu Polskiego ze stojącym na jego czele Bolesławem Krzyżanowskim. Ów komitet reprezentował, choć często bezskutecznie, polskie interesy przed litewskim rządem.
Ponadto istniał jeszcze Komitet Pomocy Uchodźcom, zastąpiony ostatecznie przez Litewski Czerwony Krzyż, oraz Komitet Emigracji do Ameryki, którego członków aresztowano jednak w 1940 roku za działalność konspiracyjną.
A tej w Wilnie nie brakowało i posiadała ona każde możliwe zabarwienie polityczne. Choć dominującą rolę odgrywała niewątpliwie endecja, którą reprezentowała Narodowa Organizacja Wojskowa oraz Sanacja, której zbrojnym ramieniem był tzw. Komitet Walki o Wyzwolenie.
I znowu, co bardzo utrudnia jednoznaczne ocenienie litewskiej okupacji, to zwalczanie polskiej konspiracji, zresztą niezbyt aktywne ze strony Litwinów, nie przeszkodziło w zachowaniu pewnej niezależności przez Polaków, którzy mogli posiadać własną prasę, taką jak na przykład Kurier Litewski czy Gazeta Codzienna.
Z jednej strony podlegały one cenzurze, lecz z drugiej można było w nich przeczytać o polskiej armii we Francji i rządzie generała Sikorskiego, a takich informacji na próżno było szukać w Gońcu Krakowskim czy Nowym Kurierze Warszawskim. Warto jednak odnotować, że na gruncie drukarskim dochodziło później do ograniczeń. Ponadto funkcjonowały polskie radio, teatry, a w jednym z nich, Pohulance, grała między innymi Danuta Szaflarska. W litewskich kinach grano zaś polskie filmy, a jak podkreślał Tadeusz Skowroński, Wilno było właściwie dziś jedynym centrum polskim, gdzie polskość była tolerowana, pomimo drobnych, w porównaniu do tego, co się dzieje u innych zaborców, szykan. Głównymi przeszkodami w relituanizacji Wileńszczyzny były polskie szkoły oraz kościół. Wspomniałem już o Uniwersytecie imienia Stefana Batorego, który zlikwidowano jeszcze w 1939 roku, jednakże obok tej uczelni, na omawianym terenie znajdowało się jeszcze wiele przedszkoli, szkół powszechnych, gimnazjów, liceów, szkół nauczycielskich czy szkół zawodowych.
Nie wszystkie z nich zostały zamknięte. To odbywało się w zasadzie tylko w obliczu braku kadry. Najczęściej jednak polskich nauczycieli zastępowano litewskimi, którzy realizowali litewski program, oczywiście w języku litewskim.
Wspomniane działania spotkały się z kolejnymi już wystąpieniami polskiej społeczności, a mówiąc precyzyjnie uczniów, które nasiliły się w dniach 3-6 grudnia i w przeciwieństwie do wystąpień listopadowych nie przyniosły niczego dobrego Polakom, których po prostu wyrzucano ze szkół.
Niemałym problemem dla nowych rządów okazał się Kościół, który w zasadzie w całości był zdominowany przez żywioł polski. W samym Wilnie znajdowały się 32 kościoły polskie i tylko jeden litewski. Ponadto świątynie emanowały polskością i odniesieniami do polskiej historii, dobitnie świadcząc o polskości miasta.
W połączeniu z nieprzejednaną postawą arcybiskupa Romualda Jałbrzykowskiego, o którym wcześniej wspomniałem, sytuacja wzbudzała niemały gniew Litwinów, którzy dopuszczali się nie tylko zakłócania nabożeństw, ale również fizycznej przemocy względem polskich katolików.
Połowa 1940 roku przyniosła kolejną radykalizację polityki litewskiej, czego najlepszym dowodem było zniesienie urzędu komisarza rządu litewskiego, co nastąpiło 2 czerwca 1940 roku i rozpoczęło de facto włączanie Wileńszczyzny do litewskiego systemu administracji.
Proces ten przerwał Związek Sowiecki, który wystosował względem Litwy ultimatum, w którym domagał się utworzenia przyjaznego mu rządu i swobody pobytu swoich wojsk na terytorium Litwy.
Ultimatum oznaczało nic innego jak faktyczną aneksję Litwy, czego można było się spodziewać tak naprawdę od 1939 roku. Tak czy inaczej Litwini, pozbawieni innej możliwości, przyjęli warunki ultimatum w nocy z 14 na 15 czerwca.
Jego następstwem było dobrze znane ze wschodnich terenów Rzeczypospolitej zorganizowanie fałszywych wyborów do tzw. Sejmu Ludowego, którego zwycięzcy posłowie zwrócili się z prośbą o przyjęcie Litwy do Związku Bratnich Narodów Światowego Proletariatu.
3 sierpnia 1940 roku Rada Najwyższa Związku Sowieckiego wspaniałomyślnie przychyliła się do prośby rządu litewskiego i przeprowadziła aneksję. Tym samym w miejsce dotychczasowej Litwy pojawiła się Litewska Socjalistyczna Republika Sowiecka. Podobny los spotkał również Łotwę oraz Estonię.
Sowieci po raz drugi wkroczyli do Wilna, by zostać w nim do czerwca 1941 roku i wycofać się zeń wraz z niemieckim atakiem i po raz trzeci powrócić w lipcu 1944 roku. Podczas II wojny światowej Wilno aż sześciokrotnie zmieniało przynależność państwową.
Trwająca zaledwie 8 miesięcy litewska okupacja części terenów dawnej Rzeczypospolitej jest zjawiskiem bardzo trudnym w jednoznacznej ocenie. Faktem pozostaje jednak, że z punktu widzenia prawa międzynarodowego była ona zjawiskiem nielegalnym. Wciąż bowiem istniały polskie władze reprezentowane przez rząd emigracyjny, który był akceptowany i respektowany przez większość państw.
Z drugiej strony sami Litwini nigdy nie uznali przynależności Wileńszczyzny do międzywojennej Polski i do dzisiaj reagują bardzo nerwowo, gdy dla omówionego w filmie okresu używa się terminu okupacja.
Terminu, który choć wydaje się tym najbardziej właściwym, to jednak stoi w dużej sprzeczności z charakterem okupacji, do której zostaliśmy niejako przyzwyczajeni przez pryzmat II wojny światowej. Nie sposób przecież porównać tej okupacji litewskiej z okupacją na przykład niemiecką czy sowiecką, które u podstaw były arcyzbrodnicze.
Faktem pozostaje, że Polakom pozostawiono sporą swobodę, która wyrażała się nie tylko w polskiej prasie, kinie i teatrze, ale również możliwości publicznego wyrażania swoich poglądów.
I znowu należy pamiętać o tym, że o ile niektóre wystąpienia przebiegały pokojowo, o tyle inne były brutalnie tłumione przez litewską policję, co samo w sobie nie stanowiło żadnego wyjątku, a wręcz wpisywało się w pewien charakter funkcjonowania państwa w pierwszej połowie XX wieku.
Trudno zatem jednoznacznie podsumować charakter litewskiej okupacji, na pewno jednak dużo łatwiej ocenić relacje między obydwoma państwami przed wybuchem wojny, które zamiast zadbać o normalne kontakty, dla których nie brakuje odniesień w historii, wolały brać się za łeb, a w konsekwencji wystawić na pożarcie zbrodniczym totalitaryzmom. Po wojnie Wileńszczyzna została włączona do Litewskiej Socjalistycznej Republiki Sowieckiej, a Polacy byli zeń wysiedlani. Eksodus polskiej ludności był jednak dużo mniejszy niż na przykład na terenie Ukrainy, dzięki czemu do dzisiaj liczba Polaków w Wilnie wynosi prawie 16% ogółu, spośród 602 tysięcy mieszkańców, a w okolicach miasta Polacy stanowią od 30 do nawet 90% mieszkańców.
Niechajże jednak powyższe dane będą dla nas powodem do budowania dobrych wzajemnych relacji, a nie krzewienia antagonizmów i rewizjonizmu, za sprawą których, jak pokazała nie tylko trudna historia XX wieku, korzystają jedynie nasi wrogowie. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W dzisiejszym odcinku pragniemy serdecznie pozdrowić panie Urszulę Babiuch, Kamilę Lenarcik oraz Ewę Ogrodnik, a ponadto panów Damiana Stasika, Damiana Dziedzica, Kubę Szafrańskiego, Tomasza Sadurskiego, Piotra Borkiewicza, Krystiana Dziarka, Radosława Kuśmierza, Huberta Kędziorka, Miłosza Machaja, Dariusza Stelmaczonka, Adriana Flora, Piotra Kośmidera, Huberta Walasa, Kamila Kubowa, Pawła Łabno, Rudolfa Miczkę oraz Michaela Fendricha. Pozdrawiamy również patronów Schnewitchen, Ezio Auditore da Firenze i Pawła Pawełkowicza. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie PATRONITE.
Zachęcamy do obserwowania naszych pozostałych mediów społecznościowych, na których znajdziecie wiele dodatkowych treści, ciekawostek, zapowiedzi odcinków i materiałów zza kulis.